Dzień dobry.
Dzień dobry.
Damian Ożóg, ksiądz z parafii Matki Bożej Śnieżnej w Rzeszowie.
Tak.
Środa Popielcowa kojarzy nam się wszystkim z głową posypywaną popiołem. Czy ten popiół powinien dawać już nam coś do myślenia i co tak on naprawdę symbolizuje?
Już na samym początku Wielkiego Postu dostajemy bardzo mocny znak posypania głowy popiołem. Ten popiół odnosi nas do dwóch rzeczy. Pierwszą rzeczą jest stworzenie człowieka. Mamy opis w Księdze Rodzaju o tym, jak Bóg lepi człowieka z prochu ziemi, tchnie w niego tchnienie życia. I ten popiół w Środę Popielcową odnosi nas do tego wydarzenia, żeby uświadomić nam, że jesteśmy właściwie prochem, w którym Pan Bóg dał tchnienie życia, w którym Bóg tchnie życie. Dlatego ten okres 40-dniowego Wielkiego Postu ma nas odnawiać, czyli ma wlewać w nas na nowo życie łaski Pana Boga, życie Boga w nas. Drugą rzeczą, do której odnosi nas popiół w Środę Popielcową, to znak pokuty. Przez ten znak wyrażamy gotowość do podejmowania wyrzeczenia, pokuty, też przyjmowania miłości, jaką Pan Bóg objawił w swoim Synu Jezusie Chrystusie.
A jak w czasie pandemii koronawirusa wygląda środa popielcowa?
Właściwie wiele się nie zmieniło. Kongregacja Nauki Wiary wystosowała pewną instrukcję, w której właściwie zmienia się tylko jedno, to znaczy nie nad każdym przyjmującym popiół, jak było do tej pory, wypowiada się słowa nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, wypowiada się je na początku obrzędu nad wszystkimi, natomiast później każdemu nakłada się popiół na głowę, tak jak było to w zwyczaju do tej pory.
Środą popielcową rozpoczynamy też okres Wielkiego Postu. Wielki Post kojarzy nam się z postanowieniami, wyrzeczeniami. Czy warto sobie je dawać?
Myślę, że to jest pierwsze nasze skojarzenie, wyrzeczenia, pokuta. Warto pamiętać także o tym, że Wielki Post jest przygotowaniem do świąt wielkanocnych, to jest przygotowanie paschalne. I myślę, że w takim kluczu należy podchodzić także do wyrzeczeń i do postanowień, które sobie stawiamy, żeby jak najlepiej przygotować się na wydarzenia Wielkiej Nocy, bo tak naprawdę te 40 dni mają mnie przygotować do tego, żebym szedł nowy, wolny w noc paschalną, w noc zmartwychwstania. I te wszystkie postanowienia, które sobie dajemy, które na siebie nakładamy, mają nas po prostu nauczyć bardziej kochać, nauczyć większej wrażliwości serca, większej wrażliwości na drugiego człowieka, ale też naszej większej wrażliwości na Pana Boga. Więc absolutnie tak, warto stawiać sobie, dawać sobie postanowienia, nakładać na siebie jakieś wyrzeczenia, odczuwać jakiś brak w tym czasie Wielkiego Postu.
Jest ksiądz też katechetą w jednej z rzeszowskich szkół. Proszę mi powiedzieć, jak to jest z ludźmi młodymi? Czy dają sobie też, nakładają sobie też jakieś postanowienia i jak młodzi przeżywają ten Wielki Post?
Mhm. Tak, rzeczywiście mam takie doświadczenie, że wielu młodych ludzi mogłoby się wydawać, że w dzisiejszych czasach coraz mniej młodych ludzi chce wchodzić w wyrzeczenia. Natomiast mam takie doświadczenie, że wielu młodych jednak to robi, szczególnie w rodzinach, gdzie pielęgnowane są te tradycje, gdzie podejmuje się wyrzeczenia wspólnie, gdzie rodzice też przez to katechizując swoich dzieci nakładają na siebie, na dzieci. Często jest to przemodlone, przedyskutowane. Często to są wyrzeczenia, które próbują realizować razem w rodzinach. To jest jedna grupa tych młodych ludzi, a druga to ci, którzy są nieco bliżej Kościoła, którzy są w różnych grupach, wspólnotach parafialnych, gdzie też te wyrzeczenia podejmują wspólnotowo razem ze swoimi przyjaciółmi, z kolegami, z koleżankami ze wspólnot.
W Środę Popielcową mamy też obowiązek zachowania postu, między innymi od spożywania potraw mięsnych. Kogo naprawdę ten post obowiązuje? Wszystkich? Czy są wyjątki?
Tak, tutaj musimy rozdzielić na post jakościowy i ilościowy. Jakościowy to znaczy post od pokarmów mięsnych i on obowiązuje każdego, kto skończył 14 rok życia. Natomiast post ilościowy, czyli w tym dniu postnym możemy spożyć 3 posiłki, w tym 2 lekkie i 1 dosyta. I on obowiązuje wszystkich od 16 roku życia do 60, przepraszam, nie. On obowiązuje od 18 roku życia do 60. Oczywiście wielu, wielu ludzi nie jest w stanie wypełnić tego obowiązku, chociażby ze względu na zdrowie. Jeżeli komuś nie pozwala stan zdrowia na to, żeby zachować ilość przyjmowanych posiłków, czy przyjmowane leki wymagają tego, żeby jadać częściej, to oczywiście każdy z tych osób jest zwolniona z tego obowiązku.
Pandemia koronawirusa ograniczyła też wiele rytuałów i obrzędów związanych z Wielkim Postem. W jaki sposób możemy na przykład w domu kontynuować te obrzędy?
Tak, rzeczywiście przez pandemię koronawirusa nie możemy chociażby celebrować naszych tradycyjnych nabożeństw, chociażby Drogi Krzyżowej w plenerze. W tym roku nie będzie Drogi Krzyżowej ulicami miasta Rzeszowa, ale też w wielu parafiach taka Droga Krzyżowa się nie odbędzie. Ja niestety też nie wyjadę z moimi parafianami na Drogę Krzyżową w Bieszczady, więc na pewno też odczujemy pewien brak.
Myślę, że warto w tym czasie postarać się o taką osobistą relację do Pana Boga w naszej osobistej modlitwie. Będziemy mieli wiele okazji do tego, żeby wysłuchać rekolekcji online, wysłuchać nabożeństwa Drogi Krzyżowej czy Gorzkich Żali z kazaniem pasyjnym. Myślę, że tych możliwości jest wiele. To, co nas ma prowadzić też przez czas Wielkiego Postu, to nasza osobista modlitwa, taki codzienny rytm modlitwy, osobiste słuchanie też Słowa Bożego, które Kościół nam daje codziennie, które możemy usłyszeć w liturgii mszy świętej, chociażby transmitowanej przez radio czy przez telewizję. Warto także, myślę, codziennie nad tym słowem się trochę zatrzymać, pomedytować go, pomodlić się tym słowem, usłyszeć, co Pan Bóg w czasie tych 40 dni Wielkiego Postu chce nam powiedzieć, co chce powiedzieć o nas, co chce powiedzieć o naszym sercu, o naszym wnętrzu.
W czasie pandemii koronawirusa nie mamy też obowiązku fizycznie już od dłuższego czasu uczestniczyć we mszy świętej w kościele. Czy ksiądz nie boi się, że to się wiernym spodoba i że już nie wrócą do kościoła?
To prawda, że ciągle mamy dyspensę od obowiązku niedzielnego uczestniczenia we mszy świętej. Czy się boję? Jestem przekonany o tym, że nic nie zastąpi osobistego spotkania. To znaczy te wszystkie zastępcze rzeczy, jak msze święte transmitowane online, czy przez telewizję, czy przez radio, one są tylko środkiem zastępczym i tak naprawdę w pełni nie są w stanie zastąpić nam osobistego spotkania. Jak wiemy, Eucharystia, zgromadzenie liturgiczne jest osobistym naszym spotkaniem z osobą Jezusa Chrystusa, ale też z drugim człowiekiem w konkretnej wspólnocie, chociażby we wspólnocie parafialnej. Więc myślę, że tego braku nic nie zastąpi i w końcu wszystko wróci do normy.
W Wielkim Poście obowiązuje też zakaz urządzania zabaw hucznych. Czy to znaczy, że jest to czas smutny?
Wielki Post jest czasem mocnym, czasem poważnym i z tego względu też chrześcijanie powstrzymują się od urządzania hucznych zabaw, od uczestnictwa w nich, właśnie dlatego, żeby podkreślić powagę tego czasu, czasu, który jest bardzo mocno naznaczony męką i śmiercią Jezusa Chrystusa za zbawienie świata. My potrzebujemy tego czasu także na takie osobiste wyciszenie się, na zatrzymanie się w pędzie naszego życia, na odczuciu pewnego braku, chociażby też w tej sferze naszej rozrywki.
Być może też po to, żeby odpocząć trochę od hałasu świata, od hałasu naszej codzienności, zatrzymać się, pomyśleć nad sobą, wejść w jakąś poważną modlitwę, wejść w poważne zastanowienie się nad swoim sercem, nad tym, co w tym sercu jest. Huczne zabawy, imprezy mogą nam w tym przeszkadzać, a jednocześnie też bardzo często dajemy się oszukać jako ludzie, że to zastąpi nam jakąś taką wewnętrzną radość, którą w Wielkim Poście też mamy odkrywać w sobie.
Dziękuję za rozmowę.